Siema, dzisiaj mamy do przyklejenia pas z płytek w kuchni i pokażę Wam, jaki mam na to fajny patent. Ustawiamy sobie laser i poziom, którego będziemy się trzymać, jest to dół okna. Laser mamy, żeby to wyglądało w miarę estetycznie, okleimy sobie ścianę taśmą. Ścianę mamy oklejoną, teraz połapiemy sobie wszystkie wymiary na otwory pod gniazdka. Otwór wywiercony, idziemy przymierzać. Ustawimy sobie jeszcze szpilki, które będą podtrzymywać nam płytkę. Wymyśliłem taki patent, zobaczymy, jak się nam to sprawdzi. Dobra, płytka powiedzmy, że pasuje, mamy jakieś 3-4 mm przesunięcia, ale oprawka gniazdka nam to bez problemu zakryje. Idziemy smarować.
Kleimy płytki na grzebieniu 12. Mamy tutaj tylko dwie całe płytki, pozostałe to docinki, więc myślę, że będzie to wystarczająca ilość kleju. Ja zawsze zbieram nadmiar kleju z płytki, żeby potem mieć mniej czyszczenia w fugach. Ważna rzecz, żeby na narożnikach było tego kleju wystarczająco, żeby potem w razie jakiegoś wiercenia albo innych takich tematów nic się z tym nie stało. Dobra, to znowu. Dzisiaj niestety sam. Płytka z klejem trochę waży, ale może damy radę. Płytka przygotowana. Posmaruję, zrobię sobie jeszcze wcierkę w ścianę klejem na zero. Zawsze to poprawi przyczepność płytek. No to, panie majster. No to. Kurwa. No to, panie majster. Kręgosłupem! Kręgosłupem ją.
Dobra, płytka leży, płytka stoi. Zawibrujemy sobie ją jeszcze i pokażę Wam poziomowanie na tym moim wynalazku. Powiem Wam, że widzę, że zdaję to egzamin. Nie chce mi się iść po klucz, ale kombinerkami damy radę. Co, popuścimy trochę kontrę. Wydaje mi się, że trochę dałem za cienkie szpilki, bo nam to trochę pływa. Zasłaniam sobie laser. I w górę. Jeszcze, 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 jeszcze z raz. I jeszcze z raz. I wystarczy. Dobra, skontrujemy sobie to, bo widzę, że się ukosuje nam podkładka. Szpilka stoi na wylewce. No i dobra. Jedyne, co jeszcze bym zrobił, to sprawdzę sobie piąty poziom na tej płytce, bo laser mamy kawałek dalej. Dobra, może widzicie, oko jest. Oko jest. Nie, spoko. Myślałem, że laser będzie oszukiwał na tej odległości. Mamy go ze 3-4 metry dalej, ale jest ok. Dobra. Zerwę sobie taśmę, póki klej jeszcze świeży i jedziemy dalej. Nóż też gdzieś zgubiłem, ale śrubokrętem. Dobra, nie upierdol pan gwintu. Ściągamy. No i co teraz? Fajnie, ale szczerze i chuja nie jest fajnie. Dobra. Rwij pan, bo się rozpierdolę. To pan wyrzuć. To pan został. No i co? I po gwincie klejem. Dobra, tam się tego i tak nie używa. To niech se leży, potem wyrzucimy. Jeszcze ten kawałek bym oderwał.
Dobra. Na górę później pójdzie akryl. Doły nie wiem, czy będziemy akrylować. Podejrzewam, że nie. Nie ma sensu i tak tu przyjdą płytki. Zresztą na górę też. Ale dla estetyki można to przelecieć. Dobra. Lecimy z mierzeniem kolejnej i ta sama akcja. Kurwa ma. Damy sobie podkładki, ściśniemy to.
Złapiemy sobie jeszcze wymiar tej trzeciej płytki i na tym zakończymy, bo zostały jeszcze dwie szpilki. Tą sobie wkleimy już chyba jutro. Ile tu mamy? 112, utniemy 111,5. To będzie na styk, tam zasłoni płytka, zrobimy 111,3. 111,3. Dobra. Z moich wyliczeń wynika, że 8,7 do odcięcia, ale sprawdźmy. 11,3. 111. Dobra, jest fajnie. Pasuje, mamy luz. Zasłoni nam go druga płytka. Smarujemy, jedziemy z tematem. Zostawiamy to do wyschnięcia, a resztą się zajmiemy tą płytką już jutro. No i całość na tą porę nam wygląda tak. Tu dojdzie jeszcze jedna płytka. A wcześniej wkleiłem sobie jeszcze na drugą stronę, też tu mamy dwa otwory pod gniazdka. No i te szpilki, powiem Wam, że fajna sprawa. Niezły patent.
Gdzieś wypatrzyłem to na internecie, taki system, tylko zamiast tych podkładek nakrętek były jakieś gotowe plastiki chyba robione na drukarce 3D. I powiem Wam, że sztuka kosztowała w okolicach 50 zł. Ja jedną taką szpilkę zrobiłem, żeby Was nie skłamać, w okolicy 13 zł. Zdaję egzamin. Jedyne co, to mogłem kupić sobie wszystkie 14 albo 16. Tutaj mam 12 i delikatnie widać, że ona się wygina, ale jest stabilnie. Tam, gdzie mam 14, stoi fajnie. Jest sztywny, ale na takie obciążenie jak tutaj mamy, daje radę w zupełności. Klej też zasysa fajnie do ściany płytkę, to jest ok. Dobra, sprzątniemy tu trochę i bierzemy się za łazienkę.